Dzień dobry, witajcie w podcaście Panoptykon 4.0. Mówi do Was jak zwykle Katarzyna Szymielewicz i rozmawiamy cały czas o człowieku, technologii, o tym, co ciekawe, niepokojące, ważne dzieje się na styku tych dwóch światów. Ale ponieważ jest lato, wakacje, to pomyślałam sobie, że może pozwolę sobie na taki luksus nie rozmawiania o sprawach bieżących, nie poruszania tego, co w newsach i co gdzieś nas niepokoi czy zatrzymuje, ale powrotu do spraw fundamentalnych, do pytań, których nie mamy czasu zadawać na co dzień, nad którymi nie mam ochoty się zastanawiać, a które uważam, że są ważne. Mówię o tym na razie dość enigmatycznie. Wszystko się wyjaśni, jak przedstawię mojego dzisiejszego gościa.
Technologie i człowiek. Człowiek i technologie. Gdzie na tym styku czekają na nas zagrożenia? Jak korzystać z technologii, by na nich skorzystać? Jak kontrolować, kto gromadzi o nas informacje i do czego ich używa? Z ekspertami i praktykami rozmawia Katarzyna Szymielewicz. Panoptykon 4.0. Podcast TOK FM.pl i Fundacji Panoptykon.
Ze mną w studiu Paweł Łuków, profesor nauk humanistycznych, filozof i etyk, zawodowo kierownik Zakładu Etyki na Uniwersytecie Warszawskim. Witaj, Pawle.
Dzień dobry.
Rozbawiło mnie trochę, jak spojrzałam na stronie Uniwersytetu na twój zakres kompetencji. Cytuję, to brzmi jak haiku. Etyka, racjonalność, sprawiedliwość, polityka. W słowniku zwykłych ludzi, moim na pewno te słowa nie występują <laughs> obok siebie, ale dzisiaj o polityce nie będziemy na szczęście rozmawiać. Natomiast mam nadzieję, że wrócimy do rozmowy o takich kwestiach podstawowych, którą, przypomniałam sobie niedawno, zaczęliśmy 8 lat temu. Nie wiem, czy to pamiętasz, ale w 2011 roku Fundacja Panoptykon, wtedy jeszcze bardzo młoda, organizowała takie bardzo niszowe, ale chyba dość ciekawe seminaria na Nowym Świecie i byłeś jednym z naszych gości.
A, pamiętam.
I przypomnę ci, że wówczas rozmawialiśmy na temat nadzór, prywatność, moralność. Rozmowa o kwestiach fundamentalnych. Śmieję się, że nie miałam kompleksów wtedy, no ale teraz też postaram się nie mieć i do tego chciałabym wrócić. Do tego, co w ogóle stanowi o, może zacznijmy od wolności, o wolności człowieka, bo funkcjonujemy w świecie, w którym jest tak dużo presji na nas, tak dużo bodźców, tak dużo rozmaitych manipulacji podprogowych i takich, które widzimy jak reklama, ale nadal im ulegamy.
Czy my w ogóle możemy mówić o wolności w tych warunkach? Co jest jej warunkiem?
Z wolnością jest tak, że to jest kwestia stopnia w dużym stopniu, prawda? To znaczy jest tak, że jesteśmy, nigdy w zasadzie nie jesteśmy całkowicie wolni, choć niektórzy z nas niestety czasami są całkowicie zniewoleni. Ale całkowitej wolności prawie nikt z nas nie ma. No być może poza niektórymi, którzy dotarli na same szczyty władzy i nie muszą się nikomu z czegokolwiek tłumaczyć.
A to tu bym polemizowała, moim zdaniem im większą masz jednak władzę taką publiczną, widoczną, tym większej tej i władzy narracji na przykład, Foucaultowskiej władzy narracji podlegasz, tak? Czyli musisz być posłuszny wobec pewnych kanonów zachowania, bo inaczej cię zdetronizują z tej pozycji.
Ale to zakładając, że istnieją odpowiednie mechanizmy zmiany władcy.